Cześć siemanko, witajcie na kanale Fishing Queen. Jest trochę wietrznie, więc nie wiem, jak będziecie mnie słyszeć, ale dzisiaj z tym oto panem, z Pawłem, złapaliśmy się na kanale Żerańskim. Paweł już coś połowił, ma na koncie ponad siedemdziesiąt sztuk, także licznik się nie zatrzymuje. Ja dzisiaj, zobaczcie, bardzo ubogo. Ania, gdzie jest twój przepiękny kosz? No dzisiaj ratuje mnie moje Fishing Queenowe wiadro, ale wędeczka już stoi, za chwilę uzbroję w przypon i, i co? Lecimy. Mam nadzieję, że jakieś płoteczki dzisiaj y, siądą. No i co? Nareszcie na rybach, wędkarska piątka. Czyli co, jak krąp, to czerwona płetwa.
Tak, tak. Jest yy, szeroki jest, nie?
Mhm. Okej. Chyba ma bardziej wyłupiaste oczy też trochę.
Tak, tak. No.
Dobra, jest koszyczek. Wrzucamy. Klipsik. Pyk. Podpytamy Pawła, jak dzisiaj łowi na kanale.
Bardzo prosto. Pineczki dwie, trzy. Haczyk maluteńki.
Mhm. No rzeczywiście, no, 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 no.
Szesnastka. Przypon. pięćdziesiąt centymetrów.
Mhm.
zero osiem, zero dziesięć grubości. Skrętka około dziesięć centymetrów długości. Koszyczek bardzo mały. dwadzieścia gram.
Mhm. Dolne obciążenie masz tutaj.
Dolne obciążenie. Prosto. I jakoś tam
To teraz pochwal się, ile na liczniku. <laughs>
na liczniku jak na razie osiemdziesiąt pięć sztuk.
Proszę. No i gitara.
Płocie, wzdręgi, krasnopióry, krąpie, podleszczaki.
Fajnie. Mhm.
Coś tam się dzieje, tak?
Mhm.
No i lecimy dalej.
No i tak w połowie kanałku, w połowie kanałku łowisz gdzieś, nie?
Tak, tak. Gdzieś tak około dwudziestego metra, tak?
Mhm.
osiemnaście, siedemnaście metrów, tak? Standardowo Wonder Black, zanęta z domieszką argiliny, ziemi torfowej, delikatnie, dosłownie delikatnie.
Mhm.
Odrobinę dżokersa, yy, ochotki haczykowej, odrobinę i oczywiście na płocie konopie, tak?
Mhm. Mhm. Czyli musi smużyć, nie?
Bo płocie, płocie uwielbiają konopie z tematem.
Elegancko. Jak ci się podoba?
osiemnasty nawet.
Jak ci się podoba na kanałku? Bo jesteś drugi raz, tak?
Yy, kanał, kanał, kanał.
Mówiłeś mi tutaj.
Pierwszy raz byłem na zawodach. Pierwsze koty za płoty, że tak powiem. Yy, fajny, fajny kanał. Yy, podoba mi się bardzo, bo ryba jest. Tylko że późną jesienią i bardzo wczesną wiosną, tak?
Mhm.
Ryba tutaj siedzi, bo schodzi z Zalewu Zegrzyńskiego.
Mhm. O.
I, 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 i można, można się pobawić, tak?
Mhm.
Można się pobawić, właśnie holuję niewyciągniętą wędką.
<laughs> Ale zobacz, jaka piękna.
O, i się spięła piękna płoć.
<gasps> O nie!
Piękna płoć się spięła. Po prostu nie wyciągnąłem jej, po prostu wędki nie wyciągnąłem i zapomniałem po prostu, tak?
Ale ją, na, ją nagrałam, więc jest. <laughs> Spod brzegu, no. Ale akcja.
I o, branie następne, no kanał piękny, no yy, powiem tak. Powiem tak, że no dla wędkarzy sportowych, tak, to kanał mm, pierwsza liga, tak, to tak powiem.
Mhm. No.
O,
Tu się zaczyna takie zawodnicze, nie? Po naszym brzegu.
o, o, o. Coś fajnego chyba się uczepiło, albo jakiś leszczyk za kapotę, albo ładna płoć.
Kapota. <laughs> Czekaj, tak zajdę z tyłu za ciebie, żeby cię tu ładnie nagrać.
Albo ładna płoć, zobaczymy zaraz. Jak nie za kapotę, to za kapotę.
Aj.
O, tak, tak właśnie myślałem.
Tak czułeś, że tak idzie, no.
Tak, tak, tak. Le, leszczyk, o.
No.
No niestety. Myślałem, że ładna płoć, ale no niestety. Mówię, yy, kanał, kanał fajny, sportowy. Polecam wszystkim. Dla...
Tylko z miejscem ciężko. O której dzisiaj byłeś?
Z miejscem, <laughs> z miejscem ciężko, bo yy, z Radomia wyjechałem przed pierwszą i byłem tutaj o drugiej i miejsce, miejsce mia miałem takie, powiedzmy, powiedzmy dobre, tak?
<laughs> Przyznaj się. <laughs> O.
Ale yy, no, nie, nie narzekam, bo ryb nałapałem, jest fajnie, tak?
No.
Bo tam jak widzicie, od tego mostu jest za mostem i z tym mostem jest y, odcinek no kill, tak?
Mhm. Mhm.
I tam, no, mógłbym tam usiąść, bo jestem sportowcem, ale chciałem połapać sobie rybek na, do zdjęć, tak?
Tak, do zdjęć, no.
I po, połapać trochę rybek i oczywiście pamiątkę mieć, tak?
Mieć pamiątkę też, nie? Bo to jest pamiątka, no.
I wypuścić, tak? No. Ale ten, ogólnie ten odcinek od tego momentu do Zalewu Zegrzyńskiego, no, ogólnie dla sportowców jest bardzo fajny, tak?
Mhm, mhm.
Polecam ka każdemu i zapraszam serdecznie na ten odcinek kanału, tak?
Pięknie. No to co, widzimy się, widzimy się z siatką, jak już wyciągniesz i...
Pozdro. Oczywiście, widzimy się siatką za jakieś pół godzinki.
<laughs> Dzięki, Paweł, że powiedziałeś kilka zdań.
<laughs> Pozdro.
Pozdro, pozdro. Dobra, jest koszyczek. Wrzucamy. Klipsik. Pyk. Ściągamy luz. I ja sobie łowię tutaj, zobaczcie, na kolanku. Tutaj na kolanku mam wędkę. O, już coś tam, już coś tam na szczytówce było. Na kolanku wędeczka. I tylko sobie odkręcam hamulec, żeby od razu zareagować. I patrzę sobie na szczytóweczkę. Wędka na kolanku, delikatna wędka, trzy trzydzieści metra. I czekam sobie na branie. Od razu czuję, bo mam tutaj zestaw na plecionce, więc od razu wyczuję branie, jak będzie. O, już było. O, jest. Jest piękna jakaś rybka. Zobaczcie, jak pięknie szczytówka tańczy. Ależ ciągnie. No, oczywiście mała rybka. To nie karpie silne z komercji, ale małe kanałowe rybki. No malutka. Ale takie tutaj teraz, teraz są. Zobaczcie. Piękna, mała, mała potencja. Kładę wędkę obok.
O, taka maluszka. O, piękna, mała, mała płoteczka. Dajemy jej wolność oczywiście. Puszczamy malucha. Leć, maluchu. O. Koszyk jaki mam to dwadzieścia jeden gram. Kanał wolno płynie, więc nie ma potrzeby, żeby zakładać większy. Przypon siedemdziesiąt centymetrów. Ależ piękna. Piękna krasnopióreczka. Te, pło-, te płetewki czerwone. Dobra, dajemy jej wolność. Leć, młoda. No i moi drodzy, tak to wygląda. Dzisiaj macie kiepskiej jakości film, jeżeli chodzi o, o ujęcia, ale takie wędkowanie też jest. Zobaczcie, to jest kwintesencja wędkowania, czyli po prostu przyjemne spędzanie czasu nad wodą. Ja sobie tutaj mam, zobaczcie, miskę z robakami. Daję białego robaczka, czerwonego robaczka i do koszyka zanętę. Mam samą zanętę, nie mam w ogóle ziemi. Na szybko odstawiam. No i teraz co? Rzut do klipsu. O kurde. Do klipa. Rzucam tam na pana z żółtym kapturem. Hyc.
I czekam sobie na branie na kolanie. Brania mam od razu, z opadu właściwie. Czuję wszystko, mam plecionkę. O, już czuję branie. Także kanał żyje, moi drodzy. Ma się dobrze. O, już. Jest. Jest rybka. Siedzę na wiadrze. Dobrze mi tak. O. Zobaczcie, jakie, jakie giganty łowię dzisiaj. No i takie rybki dzisiaj mi biorą. Wyhaczamy. No dawaj. Oddawaj. O. Taka malutka.
Moment, siedem, osiem, dziewięćset.
Ładny, ładny wynik.
Osiem dziewięćset. Trzymaj.
Żegnaj się z nimi.
Bye bye.
<laughs> Bye bye. Zarąbiście. Gratulacje. Kanał otwarty.
Kanał otwarty. Osiem dziewięćset.
osiem dziewięćset, no.
Osiem dziewięćset. Płotki, krasnopióry, leszczyki, krąpie.
O. A satysfakcja jest, nie? <laughs>
Jest super! Elegancko.
No.
Kanał mi się podoba bardzo. Zapraszam serdecznie na kanał Żerański w Aleksandrowie.
Zakochany w kanale.
No.
Także widzicie, emocje super. Ja się bardzo cieszę, że dzisiaj zrobiłam taki lekki rekonesans. No i co? Widzimy się niebawem.
Zapraszamy. Zapraszamy następnym razem.
<laughs> Trzymajcie się, wędkarska piątka.
Hejka.